Dobra, zobaczmy, co tutaj jest.
Co prawda nie widzę tu nigdzie informacji, gdzie mogłabym je obejrzeć w rzeczywistości.
Tutaj nie mogę sobie na przykład wyszukać samego pudru, przefiltrować, czyli muszę obejrzeć wszystko. Podkład, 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 róż, puder sypki jest, jasny beż.
Nie mogę znaleźć pudru mineralnego.
Przyznaję, że do tej pory nie znalazłam informacji na temat tego, czy mogę je gdzieś obejrzeć. Widzę, że są fajnie opisane informacji. No i oczywiście tradycyjnie podane nazwy kolorów, które gdzieś już coś z doświadczenia mi mówią, natomiast no najfajniej jest zobaczyć, jak one wyglądają w rzeczywistości.
No dobra, opis produktu jest, naturalne substancje, rozmaryn, kolor. No to może kliknijmy na zdjęcie, ale czy to jest w świetle dziennym? Trudno mi ocenić.
Jak na razie nie udało mi się znaleźć takiej informacji. Widzę tylko, że są opisane, jakie są kolory, natomiast nie widzę tu informacji, co dalej. Czy gdzieś sobie to mogę je obejrzeć.